W ostatnim odcinku byliśmy świadkami dokarmiania zwierzyny leśnej w Górzniańsko-Lidzbarskim Parku Krajobrazowym oraz w ośrodku hodowli zwierzyny Mszano. Mogliśmy również zobaczyć, jak zwierzyna walczy w tak srogiej zimie, jaka nas spotkała w tym roku. W dzisiejszym odcinku towarzyszyć nam będzie nadleśniczy Henryk Kapusta. Wtajemniczy nas w zagadnienia związane z lasem i łowiectwem. Pokaże nam przykłady swojej pracy, z której możemy korzystać, zwiedzając piękne lasy brodnickie.
Od tego roku, proszę Państwa, od roku dwa tysiące dziesiątego Lasy Państwowe, Dyrekcja Toruńska przystąpiła do programu organizowanego przez marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, programu restytucji zwierzyny drobnej, tej zwierzyny rodzimej, która z przyczyn działalności ludzkiej po prostu została wyparta i z naszych terenów, z krajobrazu naszych pól. Mówię tu przede wszystkim o zającu, mówię tu przede wszystkim o kuropatwie. Obydwa te gatunki na skutek rozwoju cywilizacji, wzrostu kultury rolnej, sposobu uprawy gleby bądź z innych przyczyn jeszcze nie do końca wyjaśnionych zginęły z naszego krajobrazu, stały się gatunkami deficytowymi i aby z powrotem przywrócić je naszej, naszej, naszym łowiskom polskim, no niestety trzeba ponieść koszty, trzeba troszeczkę pieniędzy włożyć, żeby te obydwa gatunki przywrócić i aby stały się, tak jak dawniej, gatunkami, na które będzie można polować. Póki co jeszcze w ramach swojej statutowej działalności zarówno myśliwi, jak i leśnicy czynią wszystko, aby zanim zaczną polować i normalnie użytkować te dwa gatunki, najpierw uratować je i przywrócić do naszych łowisk. W ramach programu, o którym wspomniałem, nasze koła łowieckie zlokalizowane na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, jak i O H Z Brodnica, O H Z Mszano, otrzymały z hodowli, zamkniętych hodowli yy, prowadzonych przez Polski Związek Łowiecki, żywe okazy zajęcy. Myśmy je w tym roku przywieźli. Dostaliśmy ich pięćdziesiąt sztuk tutaj dla samego O H Z-u Mszano.
Zostały one wypuszczone w miejsca, które uznaliśmy za najbardziej odpowiadające takiemu naturalnemu biotopowi dla zająca. Więc przede wszystkim duża mozaikowatość upraw rolnych. Trochę takiego rodzaju zboże, trochę takiego rodzaju zboża. To musi być miejsce ciekawe, to nie może być kilkaset hektarów jednego areału, bo tam zając nie przeżyje. Potrzeba mu miedzy. Musi mieć miejsce, gdzie sobie spocznie, odpocznie, będzie bezpieczny. Potrzebuje, krótko mówiąc, kotlinki. Kotlinka to jest właśnie miejsce, gdzie, gdzie zające odpoczywają, gdzie czują się bezpiecznie. Takie miejsce w zaciszu. Potrzeba takich, takiej występowania, takich zakrzewień śródpolnych, takich remiz, które to są największe właściwie skarby naszych pól. Skarby pól, które niestety znikają. Wielki obszar uprawy rolnej. Mechanizacja wymusza niemal likwidację takich małych skupisk, jakie mamy przed sobą, gdzie można jeszcze teraz znaleźć róże, gdzie jeszcze teraz jarzębina wisi na krzewie, gdzie bez bardzo często jest przez długi czas pożywieniem dla ptasząt i jeszcze w tej chwili tu sikorki bywają. W to miejsce wpuściliśmy dwadzieścia sztuk zajęcy w, w celu umożliwienia im przeżycia zimy, łatwiejszego zdobycia pokarmu. Zbudowane zostały takie oto paśniki, takie miejsca, gdzie te zające są dokarmiane. Mamy drugi dzień zimy, proszę Państwa, i gdybyście spojrzeli, to jest tu pełno śladów zajęcy, które świadczą o tym, że stworzonka te korzystają z tej stołówki i w tym miejscu bardzo dobrze się czują.
Wszystkim leśnikom i myśliwym zależy na tym, aby nasze lasy były wypełnione różnorodnością zwierzyny i roślin. Do tego służą wszystkie rzeczywistości, które mają miejsce w lasach. Wycinka, nowe sadzonki, reintrodukcja czy plany łowieckie. Wszystko to służy nade wszystko temu, aby panowała różnorodność, a nie monokultura. Jednym z najważniejszych celów reintrodukcji zwierzyny drobnej jest również przywrócenie danemu biotopowi dawnych warunków, aby łańcuch pokarmowy był kontynuowany w skali makro oraz mikro. Ośrodkami hodowli zwierząt zajmuje się Polski Związek Łowiecki. Przykładem może być ośrodek w Sadłowie, gdzie hodowane są między innymi wspomniane zające albo konopaty, w którym hoduje się bażanty.
Znajdujemy się teraz przy nieco innym urządzeniu łowieckim. Jego cel to ochrona dla kuropatwy, którą w roku ubiegłym i w tym roku, czyli dwa, dwa lata z rzędu, w te tereny wpuściliśmy. Kuropatwa również pochodzi Wpuszczona w roku ubiegłym, pochodziła z funduszy Funduszu Leśnego Lasów Państwowych. Wpuszczona w roku bieżącym to pieniądze ze wsparcia unijnego. Dlaczego dwa razy w to samo miejsce? Ano, chodzi o to, żeby wpuszczając kuropatwę czy jakiekolwiek inne zwierzę w jedno miejsce, móc zorientować się i policzyć, czy ta metoda wsiedlania przynosi efekty, wymierne efekty. Trzeba Państwu wiedzieć, że dwa razy w ciągu roku przeprowadzamy i przeprowadzać będziemy inwentaryzację zwierzyny drobnej na terenach, gdzie została ona wpuszczona. W ten sposób będziemy mogli jednoznacznie określić i odnotować wyniki i efekty takiego wsiedlenia. Schron dla kuropatwy ma nieco do spełnienia nieco inną rolę niż takie miejsce do karmiania dla zajęcy. On poza tym, że kuropatwa powinna znaleźć tu pokarm, to również ma za zadanie, aby ją ochronić przed zimnem i przed śniegami, które są dla niej dość mocnym zagrożeniem. Teraz pokażę Państwu, jak taki schron dla kuropatwy wygląda w środku. Niech Państwo zwrócą uwagę, że dla, dla kuropatwy również jest tutaj przygotowana stołówka. Proszę bardzo, świeżo wysypane zboże. Gdyby się zdarzyło, że śniegu będzie więcej, zawsze może tutaj przyjść i śnieżycę przeczekać.
Praca leśników jest często sprowadzana do zrębów drzew. Może to być obrazą dla tych, którzy wkładają w las całe serce i ogromną robotę. Mamy tu na myśli na przykład ochronę młodych, świeżo posadzonych drzew.
Duża ilość zwierzyny w lesie świadczy o gospodarzu łowiska. Im więcej dorodnych jeleni, tym lepszy gospodarz, ale ma to swo- również swoje koszty. W przyrodzie najważniejszy jest umiar. Rola lasów państwowych w prowadzeniu gospodarki łowieckiej przez koła sprowadza się do nadzoru tej gospodarki. To dzięki temu nadzorowi i właściwie sporządzonym planom łowieckim można pozyskiwać określone ilości, ale tylko określone ilości wynikające z inwentaryzacji. Ta wskazuje na zagęszczenie zwierzyny na określonym terenie. Jeśli jest ono zbyt małe, plany łowieckie ustalane są na takim poziomie, aby ilości zwierzyny pozyskiwanej były jak najmniejsze bądź wcale. Jeśli stany zwierzyny są zbyt duże, strzelać należy więcej po to, żeby ilość wyregulować. Nadmiar zwierzyny w lesie to są koszty.
To nie tylko koszty większego dokarmiania, to nie tylko koszty większych odszkodowań za uprawy, za szkody w uprawach rolnych, ale to również szkody w lesie. Stanęliśmy przy sosence, którą właśnie przed chwilą uszkodziły jelenie. To typowy przykład spałowania, które polega na tym, że dolnymi zębami kora jest podcinana i podrywana. W ten sposób powstaje rana. W momencie, kiedy jej powierzchnia przekroczy połowę obwodu w miejscu powstania tej rany, najprawdopodobniej taka sosenka umrze. Zbyt duża ilość zwierzyny może doprowadzić do zniszczenia upraw, stąd plany są tak konstruowane, aby szkody były gospodarczo znośne, ponieważ las pozbawiony zwierzyny byłby martwy. W przyrodzie najważniejszy jest umiar. Stoimy w tej chwili przy sadzonce sosnowej. To drzewko ma około pięciu ośmiu lat. Sadzonce, która została zabezpieczona przed spałowaniem przez jelenie. Zabezpieczenie to polega na tym, że miejsce, które może uszkodzić jeleń, czyli określony okółek, licząc od ziemi, jest okryty warstwą perforowanej, przepuszczalnej dla powietrza folii, która sprawia, że odcinek zabezpieczony nie zostanie ugryziony, nie zostanie zniszczony. Taka folia jest o tyle dobra, że może być użyta no nawet dwa razy, kiedy część dolna, najstarsza, stwardnieje, kiedy kora stanie się gruba, przestanie być atrakcyjna dla jelenia i tą część można przełożyć wyżej, żeby zabezpieczyć młodszą część takiego drzewka.
Następną rzeczą, którą często słyszymy, to opinie. Dlaczego w dzikiej naturze człowiek stawia ogrodzenia dla oka tak niepasujące w te miejsca?
Stoimy przed kolejną formą ochrony lasu przed zwierzyną. Zamiast przed chwilą omawianych osłonek, tutaj zostało zastosowane grodzenie. Tym sposobem chronione są najcenniejsze fragmenty młodych nasadzeń, najrzadziej występujące w otaczającym lesie, dlatego że są one najatrakcyjniejsze. Kiedy w lesie sosnowym zaczniemy sadzić dęba, to cała zwierzyna z okolicy będzie nam tego dęba jadła, dlatego że jest to atrakcja, rodzynek. Dodatkowo niezwykle ważne jest, że ten pokarm, bogaty w sole mineralne, Rośnie na słońcu. Od niego, od ilości słońca zależy jakość, zależy smak i atrakcyjność tego żeru. Dlatego w młodym okresie życia takich nasadzeń, szczególnie atrakcyjnych, grodzimy tego typu, typu uprawy, aby móc je wyhodować do momentu, aż wyrosną na tyle wysoko, żeby zwierzyna po prostu nie mogła ich dosięgnąć. Nazywa się to w naszym żargonie, aby uciekła zwierzynie spod pyska. Po tym okresie takie ogrodzenia są rozbierane, przenoszone w inne miejsce po to, żeby chronić inne nasadzenia. Proszę Państwa, zbyt wysokie stany zwierzyny to są koszty, to są koszty, których możemy nie udźwignąć, zarówno rolnicy, jak i my leśnicy. Dlatego niezbędna jest gospodarka łowiecka po to, aby nadmierne ilości zwierzyny odstrzelić, aby ktoś w przyrodzie regulował to, co zostało dawno temu zachwiane. W momencie, kiedy z naszych lasów i środowiska zginął wilk jako naturalny drapieżnik i regulator stanu zwierzyny płowej, kiedy zginął ryś, obowiązki te przejął na siebie człowiek i on za nie odpowiada. On odpowiada za środowisko. Kiedy, gdyby zabrakło drapieżnika, populacja by uległa degradacji, by się absolutnie rozregulowała. Stąd niezbędna jest rola łowiectwa. To jest jej przestrzeń.
Nadleśnictwo Brodnica może się również pochwalić pewnym rarytasem. Posłuchajmy.
Proszę Państwa, jesteśmy na terenie leśnictwa Grabiny, w drzewostanie, przez który biegnie ścieżka edukacyjna. Wzdłuż tej ścieżki poustawianych jest wiele tablic, które promują, propagują formy ochrony przyrody, całą ideę ochrony przyrody, ale także i przede wszystkim informują uczestnika o szczegółach, celach, metodach gospoda- prowadzonej gospodarki leśnej. Jedną z atrakcji, wzdłuż której, wzdłuż tej ścieżki jest miejsce, gdzie prezentujemy działanie, którego celem jest restytucja cisa. Gatunek, który setki lat temu z polskich lasów wyginął, wraca. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Toruniu przystąpiła do tego programu. Jest, są wybrane określone nadleśnictwa, przyjęty pewien harmonogram i ściśle według tego harmonogramu postępując wprowadzamy cisa do polskich lasów, przywracając go tym samym po setkach lat de facto niebytu. Został tylko w naturze, jak mi, o ile mi wiadomo, tylko w rezerwacie w Wierzchlesie. Nadleśnictwo Żołędowo produkuje tego cisa i on jest rozprowadzany po całej regionalnej dyrekcji i sadzony, w, przystosowane w szczególny sposób do tego miejsca. Muszą wymagania tego gatunku Nie są zbyt wysokie. Gleba stosunkowo żyzna, przewiewna i światło. Jego dostęp ma tutaj kluczowe znaczenie. Jest to gatunek, który w młodości powinien być nieco yy, ocieniony. Każdy uczestnik tej ścieżki, proszę Państwa, zostanie poinformowany przy wykorzystaniu takiej szczególnej tablicy, która tu za chwilę będzie stała, o tym, że Lasy Państwowe przystąp- przystąpiły do programu przywracania cisa polskim lasom.
Tereny Nadleśnictwa Brodnica zaliczamy do tych najpiękniejszych, które można spotkać w tej części kraju. Dlatego też zachęcamy, aby oczywiście po obejrzeniu naszego programu zabrać żonę, dzieci lub znajomych i przekonać się o tym na własnej skórze.
Znajdujemy się, proszę Państwa, na terenie Leśnictwa Ryte Błota, Nadleśnictwo Brodnica. Miejsce to jest szczególne, dlatego że jest to element wspomnianej przeze mnie, prowadzonej również przez Lasy Państwowe działalności turystycznej, która sprowadza się do tego, żeby przygotować las i udostępnić go dla rzeszy ludzi, którzy chcą naszą przyrodę podziwiać, chcą ją oglądać i poznawać. Działalność nasza opiera się i sprowadza do wybrania określonych miejsc i przygotowania ich do przyjęcia ludzi, do tego, żeby można w sposób cywilizowany zostawić samochód, zjeść śniadanie, odpocząć w miejscu bezpiecznym, zarówno dla uczestników ruchu, jak i dla lasu, żeby być bliżej tej przyrody, aby można było do niej, do niej niemal wjechać samochodem. Jesteśmy, proszę Państwa, za plecami mamy jezioro Zbiczno, w tle lasy Nadleśnictwa Brodnica, a cały obszar to obszar Natury dwa tysiące, Ostoja Brodnicka. W imieniu leśników zapraszam do lasów. Polskie lasy są piękne i przebogate. Chciejmy tylko je poznawać, bo naprawdę warto. Dopóki lasy państwowe będą, wstęp do nich będzie otwarty i bezpłatny.